Feve Laredna Lunet.
To on! Ten elf!
Arweth Fagledyf.
Co to było? Iluzja?
Nie, projekcja morfotyczna.
Jaka projekcja?
<laughs> Coś w rodzaju czarodziejskiej skrzynki pocztowej. Dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż tradycyjny list, który każdy może zabrać, zanim trafi do adresata.
Ta wiadomość na pewno była dla Ciri. Córka Mewy to dziedziczka Lary Dorren.
Rzeczywiście elfy tak nazwałyby Ciri, ale co z tym znakiem miecza? To jakaś zagadka?
Tak, ale niezbyt trudna. Wystarczy wiedzieć, że miecz Ciri to Zireael, jaskółka.
No dobrze, ale kto poza tobą wie takie rzeczy?
Chyba właśnie o to chodziło. Elfi czarodziej zabezpieczył przejście tak, żeby tylko Ciri mogła do niego dotrzeć.
Pewnie nie przewidział, że pojawi się tu ktoś taki jak ty.
Myślę, że jednak spodziewał się nieproszonych gości. Mam nadzieję, że Dziki Gon trafił na jakieś przeszkody po drodze.
No to chodźmy. Myślisz, że jeśli pójdziemy za znakami jaskółek, to wystarczy?
Zobaczymy.